Jakie są najczęstsze kryzysowe sytuacje komunikacyjne, takie, gdzie ty po prostu musisz o czymś porozmawiać z pracownikiem hospicjum, które po prostu się zdarzają?
Mhm. No właśnie taka banalna rzecz, która powoduje naprawdę duże takie utarczki też wśród współpracowników, to zakładanie złej woli drugiej strony. To też jest w ogóle fenomen jakiś, że my od razu zakładamy, że ktoś na przykład czegoś mi nie powiedział, nie poinformował mnie, bo specjalnie przeciwko mnie działa.
Mhm.
U nas jest bardzo dużo takich sytuacji, jest też system 24-godzinnej pracy, więc system też rotacyjny i kiedy ja jako szef właśnie słyszę jakieś skargi na kogoś, no to też mam zawsze taki styl i zwyczaj, to może być też pomocne dla innych osób, które nas słuchają, że dopraszam tą drugą osobę, bo też nie jestem powiernikiem jednej, drugiej osoby.
Mhm.
To nie jest przedszkole, tak, że ktoś się skarży na kogoś, tylko właśnie też uczę tego typu komunikacji. Jeżeli masz jakiś konflikt, no to spotkajmy się w trójkę, czy z wszystkimi osobami, którymi to dotyczy. I naprawdę w 90% przypadków okazuje się, że ta osoba nigdy nie miała złej woli.